Witam wszystkich w kolejnym odcinku Humanisty o kulturystyce, humanisty w dresach i humanisty na emigracji. Dzisiaj chciałem powiedzieć słowo o fantastycznej książce, którą przeczytałem chyba już rok temu, ale cały czas czerpię z niej, jeżeli chodzi o wiedzę na temat kulturystyki i ćwiczenia. Książka Body by Science. To jest książka napisana przez z jednej strony lekarza, doktora medycyny, a z drugiej strony Johna Little, który był bardzo bliskim współpracownikiem kulturysty Mike'a Mentznera. I ta książka naprawdę daje dużo do myślenia i w pewnym sensie ta moja recenzja, nazwijmy to recenzją, dopiero nagrywam, dopiero opowiadam o tej książce teraz, dlatego że tam jest bardzo dużo rzeczy do przetrawienia w praktyce. No więc zacznijmy od takiej, z jednej strony to jest taka oczywistość, którą bardzo łatwo pominąć w naszych rozmyślaniach, w naszym podejściu do ćwiczenia. Mianowicie zwykle jest tak, że patrzymy na najlepszych, tak? Czy wzorujemy się na najlepszych. Czy to są kulturyści, czy to są sportowcy, czy to są atleci, to wydaje się nam, że gdy sami chcemy ułożyć sobie jakiś program ćwiczeń, to należy się jakoś wzorować na tym, co działa dla najlepszych. I w tej książce zwraca się uwagę na to, że gdy mówimy o naprawdę czołówce, czy to w dziedzinie jakiegoś sportu, czy to w dziedzinie kulturystyki, czy to w jakichś dyscyplinach olimpijskich, to przede wszystkim nie mówimy o czołówce, która stała się czołówką, bo korzystała z tajnego programu, a nawet nie do końca dlatego, że korzystała z jakichś używek, choć często korzystają i właściwie przeważnie w sporcie profesjonalnym korzysta się niestety z różnego rodzaju używek. Ale nawet to nie jest kluczem do ich sukcesu. Kluczem do ich sukcesu to jest po prostu genetyka. Predyspozycje genetyczne, które sprawiają, że niektóre jednostki po prostu mają genetyczną przewagę, jeżeli chodzi na przykład o wzrost, o siłę, o szybkość, o regenerację włókien mięśniowych, różne, o metabolizm, tak? I tak naprawdę, gdy mowa jest o czołowych przedstawicielach jakiejś dyscypliny sportowej, to mowa jest o Osobach o wybitnych predyspozycjach genetycznych. I tak samo jak na przykład, gdy oglądamy reklamy jakichś butów do gry w koszykówkę czy w piłkę nożną, to oczywiste dla nas jest, że to, że Lewandowski czy Michael Jordan biega w tych butach i skacze w tych butach, czy kopie w tych butach, nie oznacza, że jeżeli ja te buty kupię, to będę biegał, skakał i kopał jak Lewandowski czy Jordan. To tak samo jest z programem ćwiczeń. To, że ktoś, kto osiągnął jakieś zwycięstwo olimpijskie, to, że ktoś, kto ma niesamowite na skalę światową wyniki sportowe, osiągnął te wyniki dzięki jakiemuś programowi ćwiczeń, czy dzięki jakiejś diecie, nie oznacza, że jeżeli ja skopiuję jeden do jednego tę dietę, skopiuję jeden do jednego ten program, to też będę mistrzem olimpijskim na skalę światową, czy też będę w pierwszej lidze na mundialu. Oczywiście, że pewnie kopiując to, co robią najlepsi, szczególnie gdy zaczynamy z pozycji zera, to na pewno staniemy się silniejsi, sprawniejsi itp. itd. Ale nie staniemy się najlepsi, dlatego że to jest kwestia genetyki. A zatem sam fakt, że najlepszy czy najlepsi używają taki czy inny program, nie oznacza, że ten program dobry jest dla większości osób. I tutaj trzeba myśleć w kategoriach krzywy Gaussa. Gdzie my jesteśmy na krzywie Gaussa w dyscyplinie, którą uprawiamy? Zwykle, jak to <laughs> w krzywie Gaussa, jesteśmy gdzieś tam po środku. Nie jesteśmy najlepsi, nie mamy najlepszych predyspozycji genetycznych i pewnie też nie mamy najgorszych, tylko znajdujemy się gdzieś tam po środku. I teraz tak, jeżeli mowa o kulturystyce, to wśród profesjonalnych kulturystów stosujących używek faktem jest, że ćwiczenie mniej i ćwiczenie bardziej intensywne przyniosły lepsze rezultaty. I to jest coś, co odkrył Arthur Jones, to jest coś, co dowodzi chociażby kariera wybitnych kulturystów Mike'a Mentznera i Doriana Yatesa. Natomiast bardzo ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o Mentznera, to jest to, że Mentzer, który zażywał używki, a i tak ćwiczył o wiele mniej aczkolwiek o wiele bardziej intensywnie aniżeli jego konkurenci, to dopiero gdy przestał uprawiać kulturystykę zawodową i zajął się szkoleniem osób, którzy na krzywie Gaussa znajdują się gdzieś po środku albo nawet na to drugie ekstremum od zawodowych kulturystów, czyli ekstremum osób mających najgorsze z możliwych predyspozycji genetycznych do uprawiania tego sportu, odkrył, że to, co w jego mniemaniu było mało, i tak było za dużo. Schwarzenegger, inni kulturyści zwykle ćwiczyli 6 dni w tygodniu. Schwarzenegger zalecał ćwiczyć 2 razy dziennie, 6 dni w tygodniu. Tom Platz to taki trochę wyjątek z tej reguły, bo on na przykład nogi, sławne swoje wielkie nogi ćwiczył tylko raz na 2 tygodnie. I warto o tym pamiętać, bo zaraz do tego tematu wrócimy. Natomiast zasadniczo kulturyści konkurujący z Menznerem ćwiczyli 6 razy w tygodniu. Menzner ćwiczył najpierw 3 razy w tygodniu, mniej więcej 20 minut, pół godziny i potem przeszedł na ćwiczenie 2 razy w tygodniu. W poniedziałki i środy całą resztę odpoczywał. I osiągnął fantastyczne wyniki. Dorian Yates ćwiczył 4 razy w tygodniu, ale on ćwiczył w takim systemie, gdzie poszczególne grupy mięśniowe w każdym dniu. Czyli Menzner ćwiczył całe ciało, Dorian Yates dzielił to na poszczególne grupy mięśniowe, ale też krótkie i intensywne ćwiczenia, co ostatecznie wychodziło w taki sposób, że na przykład nogi ćwiczył raz w tygodniu, plecy ćwiczył raz w tygodniu, etc., etc. Każda grupa mięśniowa zasadniczo ćwiczona była raz w tygodniu. I teraz, gdy Menzner przeszedł na bycie szkoleniowcem dla zwykłych ludzi, nie zażywających sterydów i niekoniecznie mających najlepszych predyspozycji genetycznych, i zalecał im ten niby skrócony program wysokointensywnych ćwiczeń. 2 razy w tygodniu, 3 razy w tygodniu, okazało się, że nie było postępu. I teraz zgodnie z logiką systemu Messnera doszedł on do wniosku, że skoro nie ma postępu, to widocznie ci ludzie muszą dłużej odpoczywać, gdyż ćwicząc na przykład 2 lub 3 razy w tygodniu, to i tak intensywność tych ćwiczeń jest tak wysoka, że Niewystarczająco jest czasu na to, ażeby mięśnie się odbudowały, co dopiero, żeby powstała jakaś nadbudowa. Nie mówiąc już też o regeneracji układu nerwowego, a więc stopniowo wydłużał odpoczynek dla swoich klientów treningowych. To w niektórych przypadkach wydłużał do tego stopnia, że nagle ćwiczyli ludzie raz na 7 dni, raz na 10 dni. I skracał ćwiczenia. Skracał i konsolidował ćwiczenia dla przypadków najbardziej skrajnych. Najbardziej skrajnych to znaczy osób, którzy po prostu potrzebowali wyjątkowo długiego czasu na odbudowę i nadbudowę włókien mięśniowych. I w tych najbardziej skrajnych przypadkach okazuje się, że nawet do 2 tygodni, nawet do 2 tygodni. I ja pierwszy raz z początkiem tego roku eksperymentalnie przeszedłem na system ćwiczeń raz na 2 tygodnie. Wcześniej ćwiczyłem raz w tygodniu. Zacząłem osiągać taki pułap intensywności. Zacząłem, i tutaj zaznaczam, nie, bo to też jest bardzo ważne w tym całym systemie. Nie mierzymy intensywność czy postęp względem innych ludzi. Jest cała masa innych ludzi na tym świecie, 3 razy silniejszych ode mnie, mających o niebo lepszych predyspozycji genetycznych ode mnie. I jest też ileś ludzi na świecie dużo słabszych ode mnie, mających dużo gorszych predyspozycji genetycznych ode mnie. I ani nie chodzimy z głową wysoką, dumni z siebie, że loteria genetyczna wynagrodziła nas względem kogoś, dla kogo natura była bardziej szczodra. Tak samo nie ubolewamy nad tym, że inni po prostu są lepsi. Tylko mierzymy postęp i w ogóle wszelkie nasze sądy i oceny na temat własnego treningu mierzymy względem własnego treningu. Więc jak dla siebie osiągnąłem dosyć wysoki poziom intensywności i zacząłem naprawdę znowu jak dla siebie móc używać, móc podnosić naprawdę wysokie ciężary, naprawdę ciężkie ciężary, tak? Znaczy, kiedy już jesteśmy na takim etapie, że Przysiady mają 150 kilo, no to jak dla mnie przynajmniej, to jest bardzo dużo. I musiałem długo odpoczywać po takim intensywnym ćwiczeniu przy takich ciężarach. I wprawdzie byłem po tygodniu gotowy, żeby jeszcze raz ćwiczyć, ale tak, no może nie za bardzo. To znaczy dopiero co w czwartym, piątym dniu po ćwiczeniu czułem się jako tako i nagle zbliża się kolejna niedziela, kolejne ćwiczenie. Czy ja jestem gotowy? Czy oby na pewno nie powinienem trochę bardziej odpocząć, dać trochę więcej czasu, ażeby rzeczywiście organizm się zregenerował, mięśnie urosły? I eksperymentalnie, zmotywowany tą książką Body by Science i poradami w tej książce, w których takie piękne zdanie było, że a może tak nie tylko czekać do momentu, kiedy będzie się w technicznym sensie gotowym do ćwiczenia ponownie, tylko może jeszcze przedłużyć o jeden tydzień i jeszcze cieszyć się tym, że nic cię nie boli, że czujesz się normalnie, ciesz się po prostu tym, co już osiągnęłaś. No więc dobrze, dałem ten drugi tydzień odpoczynku i słuchajcie, po prostu postęp wystrzelił. I to nie tylko postęp siłowy, ale rzeczywiście, tak jak zresztą Mentzer uczył, za siłą idzie masa. Za siłą idzie masa i to jest niesamowite, bo jak się rozmawia z ludźmi, to ponieważ przemysł fitnessowy karmi nas informacjami, że za mało ćwiczymy, za mało robimy, powinniśmy więcej robić, to ludzie myślą, że jeżeli chcesz osiągnąć jakiś postęp siłowy, czy postęp, jeżeli chodzi o masę, no to koniecznie oznacza, że musisz ćwiczyć codziennie 3-4 razy w tygodniu, za każdym razem jedna godzina i w ogóle być tutaj, poświęcać się pod takim względem, że nie masz czasu na inne zajęcia. A tu się okazuje, że trzeba po prostu ćwiczyć mądrze, ćwiczyć intensywnie, wybierać ćwiczenia, które sprawiają, że jak największe partie mięśniowe są zmuszone do pracy. W moim przypadku to ja wolę jednak ćwiczenia całego ciała ostatecznie.
Wolę przysiady typu na przykład przysiady Zerchera, właśnie z tego powodu, o którym przed chwilą mówiłem. I osiąga się postęp. Oczywiście, że trzeba mieć prawidłową, zdrową dietę, o tym mamy inne odcinki nakręcone. Oczywiście trzeba jeść w lekkiej nadwyżce kalorycznej, aczkolwiek im większe nasze mięśnie, tym szybszy nasz metabolizm, tym sprawniejszy nasz metabolizm, więc tutaj chodzi po prostu o to, ażeby ilość tych kalorii mniej więcej szła stopniowo w górę wraz z postępem masy mięśniowej. I jak oceniamy postęp masy mięśniowej względem na przykład zawartości tłuszczu? Lustrem. Lustrem, znaczy ja wiem, że są jakieś maszyny, jakieś skomplikowane, to, tamto, ale naprawdę lustro to jest najlepszy przyrząd. I nie interesuje nas, co robi mistrz olimpijski, czempion, to znaczy może nas interesować, ale nie miejmy złudzeń. Tak samo jak kupując buty, w których biega Lewandowski, nikt przy zdrowych zmysłach nie myśli, że wtedy będzie mistrzem futbolu klasy światowej, to używając program ćwiczeń Lewandowskiego, czy program ćwiczeń któregokolwiek z wielkich tego świata, niekoniecznie będziemy sobie służyć. Więc używajmy lepiej po prostu logikę wynikającą z fizjologii i anatomii, gdy myślimy o ćwiczeniach i diecie.